Witaj, oto Twoje czytanie na maj 2025. Najpierw opowiem w nim o tranzycie planetarnym, który będzie wpływał bardzo mocno na nas wszystkich. Później będą odczyty z kart, z charmsów, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz tego miesiąca. Od 24 maja do 1 września tego roku Saturn, planeta dyscypliny i struktury, będzie w znaku Barana. Ten tranzyt ma bardzo istotny wpływ na naszą zbiorową świadomość i na to, jak będziemy działać. Mimo że ten tranzyt rozpoczyna się 24 maja, to już w całym miesiącu maju odczujemy nadchodzącą tego typu energię, ponieważ Saturn jest wielką planetą, więc jego ruchy odczuwamy już nawet wcześniej. Saturn w Baranie może początkowo wywołać w nas frustrację, jeśli chodzi o realizację indywidualnych celów. I w tym przypadku, jeśli będziemy się złościć, jeśli będziemy egoistyczni, tylko ja jestem na pierwszym miejscu, to taka postawa może spotkać się z oporem, jeśli chodzi o energię Saturna w Baranie. Będzie to okres, w którym uczymy się równoważyć własne potrzeby z odpowiedzialnością wobec innych. Nadmierny indywidualizm może być kwestionowany i to będzie skłaniać nas do refleksji nad tym, jakie mamy podejście do współpracy i do grup, wspólnot, w których funkcjonujemy. W tym czasie warto zwrócić uwagę na tendencję do nadmiernego egoizmu. Czy ją mamy? Jak nad nią pracować? Saturn w Baranie zachęca do oceny, czy nasze działania, mimo że zgodne są z osobistymi przekonaniami, nie naruszają granic innych osób w naszym życiu. To doskonały moment na rozwijanie samoświadomości i na wzięcie odpowiedzialności za swoje czyny. Saturn to planeta nauczyciel. Będzie dużo lekcji.
Ta energia sprzyja też analizie, jeśli chodzi o nasze obawy związane z porażką, czy byciem postrzeganym jako ktoś, kto jest niekompetentny. Tutaj obawy związane z syndromem kogoś niekompetentnego, tak? Saturn w Baranie uczy, że unikanie wyzwań z obawy przed niepowodzeniem tylko ograniczy Twoje doświadczenia. Ta energia zachęca do podejmowania działań mimo lęku, co prowadzi do osobistego wzrostu i większego poczucia pewności siebie. Oczywiście finalnie jak te lekcje przejdziemy i się nie poddamy. A jak ten tranzyt wpłynie na Ciebie, zodiakalna Wago? Dla Ciebie będzie to czas próby w relacjach. Saturn będzie w tym czasie w opozycji do Twojego znaku i taka energia wymaga dojrzałości i szczerości w partnerstwach, zarówno osobistych, jak i zawodowych. W tym czasie możesz poczuć ciężar niektórych zobowiązań albo stanąć przed decyzją zostać czy odejść. Ten tranzyt uczy, że prawdziwa bliskość wymaga wysiłku i odpowiedzialności. Jeśli jesteś gotów budować relacje na solidnych fundamentach, to może być dobry czas na budowanie trwałego związku. Jeśli jednak coś jest oparte na iluzji, niejasnościach, to Saturn to pokaże w bezlitosny sposób. A teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w maju, jakie ma dla Ciebie przesłanie. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na samym końcu wylosuję dla Ciebie charmsy i sprawdzę, jaki mają przekaz. O, tutaj charmsy, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A teraz proszę o przekaz, jaka energia prowadzi wagę w maju. O, jest.
To jest talia z energią smoków. Niedawno w moich medytacjach pojawiła się również ta energia, także postanowiłam przekazywać również od niej wiadomości. I dla Ciebie, Wago, pokazuje się na maj energia czarnego smoka. I ona mówi o tym, że to będzie dla Ciebie miesiąc takiego odizolowania. Będziesz się izolować trochę od świata zewnętrznego na tyle, na ile można, tak, bo chodzimy do pracy, do sklepu i tak dalej, ale nie będziesz się za bardzo angażować społecznie, poczujesz potrzebę bycia w swoim osobistym kokonie. I właśnie o takim osobistym kokonie mówi ta karta. Potrzebujesz się odizolować, skupić na sobie, żeby twój boski potencjał mógł wzrastać. Jeśli masz jakieś pomysły, jakieś projekty, coś, co chcesz zacząć robić, cokolwiek, nie mów o tym zbyt wielu osobom albo nikomu nawet. Tutaj decyzję to oczywiście pozostawiam Tobie, ale ten projekt, to przedsięwzięcie zostaw w takim kokonie ochronnym. Niech jego energia wzrasta. Nie rozmawiaj o tym ze wszystkimi. Tak samo nie będziesz rozmawiać ze wszystkimi o tym, co się dzieje w tobie. Potrzebujesz czasu dla siebie, na medytację, na refleksję. Wielu z Was też będzie przechodziło swego rodzaju metamorfozę energetyczną. Tak czuję, że tutaj wyjątkowo sprzyja temu energia Saturna w Baranie od 24 maja. Także naprawdę warto zagłębić się w siebie, w swój świat wewnętrzny, pielęgnować jakiś pomysł, przedsięwzięcie albo swoją energię po prostu, po to, żeby później można było z tą energią, z tym projektem w fazie bardziej dojrzałej wyjść do ludzi. Ale teraz na maj faza kokonu, faza ochronna dla Ciebie i Twoich przedsięwzięć. Warto tutaj postawić na takie działania. A teraz wylosuję dla Ciebie numer anielski na maj. Zobaczymy, jakie przesłanie mają dla Ciebie aniołowie. O, jest.
No tak, ma to całkowity sens oczywiście, bo jest to karta 1144. Wzrost energii, podnoszenie levelu, tak? Dosłownie mówi ta karta. Twoja energia będzie wzrastać. Im bardziej się nią zaopiekujesz, im bardziej trochę się wycofasz, tak, żeby zająć się sobą, swoją energią, energią Twoich marzeń, tym bardziej ona wzrośnie. Więc tutaj poprzez takie procesy wewnętrzne, refleksja, medytacja, też jakieś działania czy rytuały, które prowadzą do transformacji Twojej energii, bardzo Ci pomogą, więc to jest idealny miesiąc dla Ciebie na to, żeby skupić się na rozwoju osobistym. To przyniesie Ci bardzo dobre plony. Takie zdanie usłyszałam wewnętrznym uchem. Dobrze. Teraz za chwilkę będzie duży rozkład. Sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. W opisie też znajdziesz do mnie maila. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz poproszę o wskazówki dla zodiakalnej wagi na maj. Jaka energia wzrasta? Na pewno wiemy, że Twoja energia wzrasta. Ale co jeszcze wzrasta w tym czasie dla Ciebie? O, ta karta na pewno chce wyjść, ale jeszcze... Tak, czułam, że jeszcze jedna i sama się wyciągnęła. Kochani, odwróciła się, jest to karta sukcesu. Czyli ten proces pracy nad Twoją energią, wzrostu energetycznego, to takie zamknięcie się w sobie na rozwój przyniesie Ci sukces. Wzrasta też energia mądrości. Sukces dla Ciebie będzie zapewniony zdobyciem jakiejś mądrości. I oczywiście to też może być wiedza jakaś książkowa, ale mądrość zazwyczaj wynika z doświadczenia bardziej niż z tego, co przeczytamy w książce.
Także też warto tak wycofać się trochę ze społeczności, wycofać się do wnętrza swojego, po to, żeby przemyśleć wszystko to, co się działo w ostatnim czasie i jaką mądrość to za sobą niesie. Zwłaszcza w sprawach zawodowych, projektowych, ale nie tylko, bo tutaj sukces może dla Ciebie znaczyć też coś innego. Osiągniesz jakiś sukces, może nie w maju, a może w maju, zobaczymy inne karty, bo jednak jest tu pierwsza energia sukcesu. Na pewno energia sukcesu wzrasta w Twoim życiu, ale czy już coś konkretnego zamanifestujesz, to się okaże. Na pewno wzrasta Twoja energia, wiedza i mądrość. Mądrość Twoja wzrasta poprzez to, że prowadzisz refleksję, rozmyślania na temat przeszłych wydarzeń i zadajesz sobie pytanie, jaką to niesie mądrość, co ja mogę z tego wynieść. Ok, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, co waga odpuszcza. Oho, dużo. Tak, jest cała historia, trochę podobna już do tego przekazu, który mamy, ale to tylko znaczy, że to jest najistotniejsze w maju dla Ciebie. Jest tutaj karta sanktuarium, czyli w tym sanktuarium swoim, wewnętrznym, tak, w jakimś pięknym miejscu, niektórzy może nawet wyjadą gdzieś, żeby w odosobnieniu o czymś pomyśleć, tak? Będziesz tutaj dokonywać oczyszczenia energetycznego, emocjonalnego, jakiekolwiek jest potrzebne. Jak zagłębisz się w siebie, to dostaniesz informację, co jest potrzebne Tobie osobiście. Na pewno oczyszczasz swoje serce. Mamy tutaj energię miłości. Dla tych, którzy pragną miłości, chcieliby nawiązać relację z sukcesem, czyli taką dobrą, budującą w energii miłości, to będziecie oczyszczać wszystko to, co Was blokuje przed tym. Dla każdego to jest bardzo osobiste. Jeśli nie chodzi o miłość, to chodzi o spełnianie marzeń, bo to właśnie energią serca pomagamy sobie manifestować. Więc tutaj oczyszczenie energii serca w odosobnieniu pokazuje się jako bardzo ważne. To jest ten proces odpuszczania. Będziesz odpuszczać, oczyszczać wszystko, co blokuje Twoje serce i Twoją energię serca. Dobrze, teraz poproszę o wskazówki na temat tego, jakie jest największe wyzwanie dla wagi w maju. Oho.
No tak. Tutaj będzie dla Ciebie trudne skupić się na pozytywnych emocjach zamiast na strachu. Jest karta ochrony, jest karta szczęścia. One są tutaj bardzo w kontraście do siebie, nawet kolorystycznie, więc tutaj też wielu z Was jest potrzebny proces tego, żeby odpuszczać lęk, lękowe przekonania. Na przykład nie mogę być szczęśliwa, bo wszyscy mężczyźni mnie skrzywdzą. Albo nie mogę szczęśliwie budować sukcesu, bo moja konkurencja coś na mnie knuje. Tego typu przekonania będą wyzwaniem i będą stopowały wzrost Twojej energii. Tego typu myśli, lęki, więc naprawdę warto ćwiczyć to, żeby Twój umysł skupiał się na pozytywnych aspektach, na szczęśliwych, bo to, o czym myślimy, to wysyłamy do wszechświata, mózg jest anteną, tak? I to wtedy dostajemy z powrotem. Więc jeśli będziemy myśleć, że potrzebujemy ochrony, bo jesteśmy w niebezpieczeństwie, to wszechświat powie nam tak i przyniesie jakieś niebezpieczeństwo. A jeżeli będziemy myśleć i czuć, że jesteśmy szczęśliwi, skupiać się właśnie na tym, co działa w naszym życiu, na tym, co powoduje szczęście, to dostaniemy tego więcej. Ale nie będzie to takie łatwe dla wagi, no zwłaszcza, że waga ma tendencję do głębokich rozważań, rozmyślań i to czasem powoduje tutaj takie myślenie lękowe, bo rozważa wszelkie możliwe scenariusze. Teraz zobaczmy, w jaki sposób wspiera Cię wszechświat w tym wszystkim. Zabawa. Wszechświat będzie Ci dawać znaki z poczuciem humoru trochę. Dla każdego to będzie inaczej. Jak dostaniesz te znaki, to będziesz wiedzieć. Też będzie Cię zapraszał do tego, żeby cieszyć się byciem samym sobą. Bo tutaj mamy tą izolację, więc nie chodzi o zabawę z innymi ludźmi, chociaż przecież zabroniona nie jest, tak? Ale nie będziesz tego czuć po prostu. Tutaj wszechświat też Ci pokaże, że przebywanie ze sobą może być satysfakcjonujące. To jest też mocna wiadomość dla tych, którzy chcą zamanifestować miłość lub przyjaźń w życiu, ale ciągle myślą i mówią, że ach, ci ludzie to są okropni, czy mężczyźni są okropni, z nikim się nie można cieszyć życiem. Wszechświat spróbuje Ci podsunąć albo inne osoby też, ale to chyba później, bo tu mamy mieć odosobnienie.
I też będzie Ci dawać wskazówki, w jaki sposób możesz poczuć więcej energii radości, zabawy, nawet będąc tylko samym sobą. Tutaj wszechświat też daje Ci przestrzeń na to, żebyś robił, robiła to, co Cię cieszy. Może w dzieciństwie coś robiłeś, robiłaś fajnego, co Cię pasjonowało, ale przestałeś, przestałaś i teraz chcesz do tego wrócić. Takie przypadki też tutaj będą. Oczywiście też to jest wiadomość, że wszechświat wspiera Cię w tym, żeby się cieszyć życiem, żeby się bawić w taki sposób, jak Ci to odpowiada. Bo energia radości jest również energią wysokowibracyjną. Także to też Ci pomoże w tym podnoszeniu poziomu energii. I teraz proszę o wskazówkę na temat tego, co się manifestuje dla wagi. Sporo. Okej. No bo jest cała opowieść, kochani. Tutaj w tym czasie odosobnienia będziesz też odpuszczać wszystko to, co Ci nie służy. No to już było zasugerowane tą kartą oczyszczania, ale mamy to wzmocnione, więc to jest niezwykle ważne, żeby odpuścić wszystko, co Cię osłabia energetycznie. Bo mamy kartę tutaj mocy, przepraszam, siły i mocy. Także odpuszczasz wszystko to, co Cię osłabia energetycznie, fizycznie, emocjonalnie. To będą nawyki, zachowania, przekonania. Tutaj dla każdego inaczej. I wszechświat wspiera Cię w tym, żeby w Twoim życiu był jakiś nowy początek. Ale najpierw, żeby to się odbyło, potrzebujesz odpuścić stare. Więc niektórzy zobaczą ten nowy początek w maju, inni nie. To zależy od Ciebie i od Twojego osobistego procesu. Kochani, teraz jeszcze czas na charmsy, co idzie w stronę wagi w maju. O, pięknie. Idą w Twoją stronę ludzie, którzy są Twoim plemieniem, Twoją watachą wilków. Zwłaszcza jeśli czujesz się samotny, samotna, czujesz, że osoby w Twoim polu to nie są te osoby. Masz jakieś osoby, ale to nie są ci ludzie, którym ufasz, z którymi chcesz spędzać czas. Też wielu z Was w tym czasie odosobnienia będzie się właśnie nad tym zastanawiać. Czy ja nie spędzam czasu z ludźmi tylko po to, żeby z kimś być, nawet jeżeli mnie to nie cieszy.
Na pewno przyjdą ludzie. Tym nowym początkiem będą też ludzie, Twoja rodzina dusz, ludzie wspierający, więc naprawdę pięknie, zwłaszcza dla tych, którzy o tym marzą. W całym tym procesie jesteś chroniony, chroniona, tak w tym obsydianie czuję mocno energię tego czarnego smoka. Także tutaj jest ochrona. Jest też ochrona od aniołów, kochani, i wsparcie, także fantastycznie. Energia aniołów to właśnie jest też taka energia lekka, energia zabawy, energia radości, więc dla tych z Was, którzy rezonują z energią aniołów, to też mogą poczuć taką wielką radość z tego kontaktu z tą energią. Tak, znowu jeszcze jeden znak ochrony jest ametyst, czyli naprawdę tutaj będzie bezpiecznie, to wszystko, co się dla Ciebie dzieje w tym miesiącu, to jest dobre, ma prowadzić do dobrych rzeczy. Tak, idą pieniądze, może nie jakieś wielkie, ale pieniądze są, więc tutaj w tym temacie zmartwień nie ma. Wielu z Was uzdrawia się też z jakichś trudnych sytuacji relacyjnych, gdzie była trzecia osoba, gdzie to zaufanie w miłość zostało zachwiane. Macie szansę się z tego uzdrowić i już nie chronić serca przed miłością, tylko cieszyć się na nią. Co tutaj? A właśnie, tutaj jeszcze są charmsy z napisem Believe, uwierz i hope. Wielu z Was zostanie przywrócona nadzieja w miłość, w innych ludzi, w to, że Twoje życie może być przyjemniejsze, w to, że może się dla Ciebie zacząć jakiś nowy etap w życiu. Tutaj to już będzie zależało od osoby, ale na pewno to jest związane z nowym początkiem dla wielu, bo jest tutaj też wielki liść, więc jakiś duży nowy początek albo nowy duży etap w życiu. Co jeszcze? Jeszcze tutaj mamy energię, tak, uzdrowienia emocjonalnego. Na pewno w tym czasie podnoszenia energii, to też jest ten element tego podnoszenia energii, to uzdrowienie. I tak, tutaj będzie co świętować też dla wielu i życie stanie się słodsze po tej transformacji. Jest winko, wisienki, winogrona.
I ten kwiatuszek tak bardzo mi przypomina te żonkile tutaj stąd jakoś, nie wiem dlaczego. Więc też czuję, że to jest ten symbol nowego początku, rozpoczętego od kwiatów. Usłyszałam, powiedziałam. <laughs> Czasem takie przekazy dostaję. Dobrze. Teraz jeszcze litery i znaki zodiaku. W literach to różnie bywa, ale z tą literą, bo jest tylko jedna dla Ciebie, czuję bardzo wyraźny przekaz. I jest to litera U. I tutaj czuję przy niej słowo you, czyli ty po angielsku. Więc idziesz w to odosobnienie, tak zwane, tak, żeby skupić się na sobie, swojej energii, swoich marzeniach, na tym, co potrzebujesz oczyścić, z czego uzdrowić serce, też na tym, co to jest to, co cię osłabia i co już trzeba odpuścić. Naprawdę, ty dla siebie jesteś tematem głównym w tym miesiącu i to jest bardzo, bardzo istotne i to nam właśnie pokazuje ten charms. I kochani, jeszcze znaki zodiaków. To może być nowa miłość, albo jakiś ex, którego jeszcze trzeba odpuścić, albo jakieś nowe osoby w życiu, czy ważne osoby w życiu. Tutaj to już dostosuj do siebie i do swojej sytuacji. Ale najpierw powiem o tym, że ty, Wago, pokazujesz się jako mocna energia, bo mamy tutaj wagę, zwłaszcza w życiu miłosnym, jakoś tak poczułam. Więc naprawdę, ty jesteś najważniejszą osobą na tej scenie majowej dla siebie, nikt inny, chociaż oczywiście może się pojawić ktoś ważny, ale ty tu jesteś najważniejsza, Wago. Oprócz wagi jest jeszcze strzelec i wodnik. Tutaj też dostałam taki przekaz, że są to energie powietrza i ognia. Niektórzy mogą poznać w miłości czy w przyjaźni taką osobę, właśnie, że będziecie na siebie oddziaływać jak ogień na powietrze. Energia będzie wzrastać, jak będziecie razem. No ale to dla tych, którzy poznają jakieś nowe osoby.
Kochani, w takim procesie podnoszenia energii niezwykle pomocne są medytacje. Zapraszam Was na moje medytacje prowadzone. Playlista z nimi pojawia się na ekranie. Żeby do niej przejść, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.